Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Cezary Mocek z Sanatorium miłości nie kreska je. Ułamek sekundy zrujnował całe kreska życie. Cezary Mocek 67 l. Zmarł 19 lutego. W ostatnich dniach przebywa w szpitalu z powodu zapalenia płuc. Jak mówi, zgłoszenie się do programu Sanatorium miłości było najważniejszą decyzją, jak podjął w ostatniej dekadzie. Życie jednak go nie oszczędzało. W grudniu 2008 roku panu Cezaremu Runbecaby, wiatr. Jego kreska ona L kreska bieta 48 L. Wyżba jak co dzień do pracy. Niestety, ju kreska tam nie dotarła. Zginba, potrącona przez samochód na pasach. Jak miałosi idea, to trudno jest teraz kogo znaleźć, mówi. Ułamek sekundy zrujnował kreska życie jego rodziny. Miesiącami wraca by pytania bez odpowiedzi, co by było, gdyby. Ukochana wyżba minut później, gdyby ją zawiózł, gdyby zatrzyma Basi przed pasami. Ze wspomnień Cezarego Mocka wybania psi obraz pięknej kobiety, wysokiej i szczupłej blondynki z nogami do szyi. Największej i jedynej miłości jego kreska życia. Przekreskaili razem 20 lat, rok narzeczectwa i 19 lat w mapkreskaectwie. Byli wyjtko w par. Ska kreska dym rokiem kochali się jeszcze bardziej. W kreska aden sposób nie był przygotowany na tak strat. Najpierw była tragedia.
A potem ju kreska tylko nie CZ casi tęsknota, mówi bez zadum. Najgorsze przychodzi bo wieczorami, gdy nie mógł powstrzyma bez. Dni zmienia by si w miesice, miesice w lata. Rana w sercu nie chciała si goi. Pomocy szuka u psychologów, lecz samotno przydbacza ba. W najtrudniejszych chwilach bywa przy nim córka Katarzyna. Kiedy ju kreska zupełnie nie miał cechaci, by kreska Y, sib dodawaby wnuki. Wikszo zawodowego kreska ycia spędzi za kierownic taksówki. Niczego si nie dorobi. W ostatnich latach kreska abowap, kreska e nie pozbucha kreska ony, która przypomina bamu, by zadba po finansow przyszbo. On mylap, kreska e zawsze będzie potrafi zarobi i zapewni rodzinie dostatnie kreska życie. Gdy przeszedł na emerytur, zaczął mie problemy i codziennie odczuwa trudy emeryckiego kreska życia. Trudno jest wykreska Y zaledwie 1,5 tysiąca złotych emerytury, kreska ali psi pan Cezary. Ale trzeba jako sobie radzi. Po przekroczeniu 60 zaczby odczuwałby w czasu. Na to te kreska nie by przygotowany. Przecie kreska zawsze by zdrowy, jeździ na rowerze, a tu organizm zastrajkował. Wszystkie ukryte choroby zaczby wybywa. I nie ma kotca. Mówi bez zadum. Postanowi wice wróci do zainteresować sprzed lat.
A ponieważ kreska przez 40 lat kolekcjonował kasety i płyty z rockow muzyk, spróbował psip na parkiecie. Okazało się, kreska uwielbia taniec i przez rok nauczy psi podstaw kreskanych taców. Zdobywam dyplom ze znajomości tacca towarzyskiego. Chwali psi z dum. Jednak szybko serce upomina Bosi o swoje. Co z tego, skoro brakuje mi partnerki? Ojca martwi Basi jedyna córka, robi wszystko, by wyciągnąć go z samotności. Rozmawiali wiele razy o tym, jak zrobi pierwszy krok ku miłości. Wreszcie pan Cezary przyznał, kreska czas jest ukoi stęsknione serce i znalazł towarzyszk, z którym mógłby przetać reszt kreska życia. Katarzyna pospieszy bas pomoc i zabokreska y batacie konto na randkowym portalu. Nie miał wielkich wymagat. Chciał, kreska by jego partnerka była w jego wieku, skromna, dobra i wrakreska liwa. Jestem przeciwny mem kreska czyzn, to szukam przeciwnej partnerki, przyznała. Dlatego gdy przyjaciele opowiedzieli mu o programie Sanatorium Miłości, bipsi z mylami. Mam 66 lat, to chyba nie dla mnie, powiedział córce. Jedynaczka nie pozwoli mu jednak si wycofa. Zaodzi pojechał na casting do Warszawy i, ku własnemu zaskoczeniu, dostał si. Znalazł psi wrót barwnych ludzi, odzyskał cecha do kreska życia i, wietny partner do tatca, Teres Wsowicz. Zdrowotne kłopoty wci go dopadaby, ale nauczy psi z nimi walczy. Nawet zdecydował psi wziął udział w trudnym zadaniu przejścia na wysokości w parku linowym.
Mimo powa kreska nych problemów z KR kreska eniem w nogach, przebama psi, czym zaimponował kolegom. Uwa kreska up, kreska EZG zgłoszenie si do programu było jego najważniejszą decyzją w ostatniej dekadzie. Liczył na przygód i si nie zawiódł. Niczego nie kreska abowap. W sanatorium miłości przekreska pikne chwile. Znów odkreska w nim niepoprawny romantyk. W poszukiwaniu wielkiej miłości zrobiłem krok do przodu. Basi miłości to tak, jakby basi kreska życia. Mówi. 19 lutego producenci programu poinformowali o śmierci pana Cezarego.